Niski poziom płynu chłodzącego. 687 tysięcy. Patrzymy, podnosimy kabinę i patrzymy, co się dzieje. Pierwszy wyluzujmy. Jest MK. No to mamy kabinę podniesioną. Odpowietrzenia głowic, jak widać, suche, wszystko jest tu suche. Tu też jest suche. I tu jest suche, i tu jest suche, a mamy o bajorko między czwartą, piątą. Ale klient chce to auto użytkować dalej, więc rozbieramy cały motor, ściągamy głowicę, weryfikujemy o-ringi, wywalamy miseczki, wywalamy tuleje, oględziny i do przodu. No właśnie, niestety. Bajorko płynu. O, tutaj teraz dobrze widać, o, jak sobie cieknie. Ale sobie cieknie. Tu już sucho. Rozbieramy. No, zaczęliśmy od dołu. Góra jest już rozkręcona, za chwilę zaczniemy nagrywać z góry. No jak widać, o, wypocenia po jednej, po drugiej stronie. Trzeba będzie drzeć pokrywę przód. Ładnie nam się ukazuje wał korbowy. O, dysze smarujące też będziemy odkręcać za chwilkę. I zaraz Wam pokażę, jak to z góry wygląda. Rozebrane. No. Tak wygląda rozebrany blok. Z góry głowice pozwalane. Jest troszkę zabrudzone, ale tu olej się troszkę rozlał, no bo auto było chwilę wcześniej palone. Z głowicy się olej po prostu zlał. Ale między trzecią, czwartą, piątą i szóstą dawać już płyn zaczynał, nie? Zresztą widać, jaki blok jest, o, tutaj mokry. Zaraz wywalamy tłoki. Wyciągamy tuleje i będziemy oglądać dalej. O, kilka tulei już wyjętych. Pięknie. Patrzcie się, jak ładnie. Ringi. O, tu spęknięty o-ring w ogóle, o. No miało prawo, nie? Miało prawo. Jeszcze trzy zostały. Jeszcze trzy. I mamy silniczek rozebrany. No to mamy zgrubnie blok odczyszczony i umyty. Zgrubnie oczywiście. I jest ładnie. Blok jest ładny. Nie można naprawdę powiedzieć nic złego. Jedna czy druga część. O, proszę bardzo.
Jest ładnie. Jeszcze to doliżemy, doczyścimy i ma być. I lecimy z czyszczeniem i składaniem. Wybaczcie za jakość, ale no niestety te szajsfony to takie są. Mamy tuleję już po czyszczeniu. Tu mam zostawiony stary, wiadomo, znak, żeby założyć tą samą stronę, bo ważne jest, żeby tuleja wróciła w tę samą stronę, co była. Nie? To jest po takim delikatnym już oczyszczeniu. O, tu rant też jest ładnie wyczyszczony. A tu mamy tuleję, która jeszcze nie przeszła czyszczenia. O, taka różnica jest. Jest troszkę kamienia, wiadomo, nie. Ten klient też nie kupił tego nowego pojazdu, tylko używany, więc no niestety, ale cylindry są bardzo ładne. Bardzo, bardzo ładne. Honowanie jest perfekcyjne. Nic się tuleją nie dzieje. Nie są zniszczone. O, jest perfekcja. Jest perfekcja. Więc cylindry wracają te same. Lecimy dalej z tematami. Lubimy taką robotę, nie majsterki? Sorry, ale no niestety nagrywane kapciem, nie telefonem. No ładnie tu czyścimy tłoczka. Troszkę łamanym i zaostrzonym pierścieniem. Troszkę śrubokręcikiem, papierkiem, żeby był ładny, czyściutki, pachnący, nie? O, tu ładnie wszystko sobie stoi i czeka. Chory za brudny telefon, wybaczcie. Ale jak się pracuje, no niestety. Wszystko będzie później wymyte, wylizane. Dobre majsterki. Będziemy wymieniać też panewki na wale główne i uszczelniać przednią pokrywę. Na szczęście nie muszę ściągać pokrywy tylko po to, żeby wymienić pierwszą panewkę. Ale widzicie, simmering na wale zaczyna podciekać. Oprócz tego, o, pokrywa już też ładnie przednia nie trzymała prawą i lewą stroną. Więc mamy dwie rzeczy przy jednej robocie. Zaraz Wam pokażę coś od spodu. Hit jest i tak zarąbisty, że chcąc wymienić panewkę pierwszą, główną wału, i tak bym musiał ściągnąć, przednią pokrywę, nawet jakby nie ciekła, bo po prostu nie założyłbym nasadki, więc w tym przypadku nie jest to nadaremne ściąganie tej pokrywy, tylko od razu będzie również jej uszczelnienie, bo ona też cieknie. Wtedy w starszych silnikach wymiana panewki pierwszej nie była taka problematyczna. W starszych mówimy o na przykład HPI-ku. A tu w tym przypadku no niestety jest dosyć ciasno tak samo. Mało miejsca. Oj stary, myślę, że poczuję dokręcanie tej pierwszej panewy. Oj, będę czuł to kurwa dobrze. No ale nic, nie narzekajmy, róbmy swoje, nie? Niestety trzeba było podnośnik podłożyć pod blok. Grzechotka na 3/4 i moja cudowna gazorurka. Dopiero poszło. Dobrze, że przynajmniej Scania w porównaniu do DAF-a ma tutaj dużo normalniejszy moment dokręcania. Chociaż tyle. Wywalamy.
Żeby nie było, że wymieniam dobre na nowe. No jest to troszkę zużyte. I lecimy z tematami. Lecimy. Piękności. Będziemy za chwilę, jeszcze zostało parę paneweczek i za chwilę będziemy to ładnie skręcać. Z tą pierwszą będzie najgorzej. Pięknie. Mamy wszystko dokręcone. Zgodnie ze siłą. No ta pierwsza dała popalić, powiem wam, dała. Ale jest git. Idziemy myć pokrywę, kleimy przednią pokrywę i to będzie dzisiaj dasyt. No i pokrywa ładnie siedzi. Na mastyce jest. Nowy simmering zabity. Pięknie, ładnie siedzi, umyte. Czyściutko. Dobra, jest już po 20. Sorry za brudny aparat. Kończymy na dzisiaj. Niech sobie odpocznie. Reszta jutro dalej kontynuujemy składanie rupiecia. Co nie, mordeczki? Trzeba robić, nie narzekać. Ja wiem, że połowa z was co najmniej zrobiłaby to dużo lepiej i dużo drożej jak ja. Nie neguję. Serdecznie pozdrawiam. No to będziemy rzucać o-ringi. Zaczynamy. Już przód poskręcałem. O, ładnie przód poskręcany. Wrzucamy o-ringi. Wrzucamy tuleje, pierścionki na tłoki. I do przodu, nie? Trzeba zacząć kolejny trzeci dzień. Wy to widzicie na TikToku w formie takich urywków kilkuminutowych, a później to wszystko zostanie sklejone w jeden długi filmik i będzie wrzucone na YouTube'a. Między innymi będą też tutaj, będę odpowiadał troszeczkę też na te komentarze spod tych filmików, bo tam widziałem jeden już 100 tysięcy wygenerował pierwsza część i powiem wam szczerze, no kurwa, mistrze moje kochane, cudowne. Ja mam Iveco, który ma teraz 100 tysięcy przejechane i kupiłem go z przebiegiem 50 tysięcy i tam już był scharowany licznik jak cholera, bo ktoś sobie woził smartfona na liczniku i po prostu styrało. Staram się wam coś ciekawego powiedzieć, a wy się tak niektórzy przypierdalacie do takich tak bezistotnych i bzdetnych tematów, że po prostu to aż kurwa, aż łeb puchnie. Naprawdę dla was najistotniejsze jest to, że ma gości licznik zrysowany czy przybrudzony. Czy to jest aż tak istotne, żeby sobie łeb tym tak zajmować? No powiem wam, że jesteście przeciulami. O, ładnie teraz smalcujemy tutaj taką wazelinkę do pneumatyki, która nie reaguje z gumą. Smarujemy ładnie każdy o-ring, później każdą jedną tuleję będę tak samo smalcował i będziemy wciskać tuleję. Tu też będziemy ładnie, o tu, tu też będziemy smalcować, żeby było ładnie i czysto, żeby było do przodu. Więc mówię, mordeczki, nie ma co się spuszczać nad nieistotnymi rzeczami. No to tuleja, ładnie o-ring nasmalcowany. Tuleja w obrębie, gdzie o-ring siada, również jest ładnie nasmalcowana. Ja używam o takiego z ATE, bardzo fajny.
Nasmarcowane i będziemy próbować to wkładać. No ja mam tutaj niedoczyszczone, bo w tę stronę cylinder idzie. O. I muszę zaraz użyć drugiej ręki. Że cylinder mam wstępnie włożony i... O! Jak jest wszystko ok, to ma tak ładnie siąść. Proszę bardzo. I cylinder ładnie nam usiadł. To się nazywa perfekcja. I coś pięknego. I tak po kolei jeszcze 5 razy. Zobaczymy, jak będzie szło dalej. Tak to jest, mordeczki. Wy to zobaczycie pewnie dopiero, jak będzie ostatnia włożona dalej. Cylinderki ładnie siedzą. Pięknie. Naprawdę miło patrzeć. Będziemy zakładać nową turbinę. To jest turbina do starej generacji, to jest turbina do nowej generacji. Widzicie? Zeszlifowane ładnie tutaj skaniowskie napisy. Na drugiej turbinie to samo. Na muszlach są dokładnie te same numery, oznaczenia. Więc turbina ze starej generacji jest znacznie tańsza jak Garrett do nowej generacji. Zrobimy taki myk, że zamontujemy turbinę nowej generacji ze starej generacji, tylko obrócimy muszlę o 180 stopni. Widzicie, tu jest wyjście do dołu, tu jest wyjście do góry. I to będzie grało. Wszystkie wymiary, wszystko grają. 2018 rok. A wracając do tematu turbinki, bo miałem klientów, musiałem poradzić. No to mówię, turbina ze starej generacji pasuje do nowej generacji chyba do 19 albo 20 roku, bo później zmienili troszeczkę rozstaw tutaj na wydechu przy kolektorze i już później nie założymy tej turbiny do nowej generacji. A tak do tych starszych, nowszych generacji, ale starszych wypustów, te turbiny starej generacji pasują. Diesel troszkę jest, ale najważniejsze, że pierścienie są dostępne z zamiennika, male. Niestety są te składaki olejowe, no ale no nie będziemy narzekać. Tam któryś zadawał pytanie co do tego, czym to będę składał. Na razie mam opaskę dorobioną, ale będę planował sobie taki lejek zrobić. Więc na razie się ratujemy jakąś tu z autosa klient przywiózł. Będziemy testować to, co to warte jest. Mam ubrane pierścienie. Panewka nowa też jest ubrana, nasmarowana. Lecimy z tematem, zobaczymy, jak to będzie szło. No, zobaczymy, co z tego będzie. Warta ta opaska coś, czy nie? O! To warta! JTC? Warte chyba to, co będzie, widzę. Już drugi siedzi. Akurat nie ustawiłem sobie drugi, piąty. Ładnie siedzą. Wrzucamy następne, kręcimy od dołu. No i pamiętajcie, ważne, żeby stopy dokręcać i mocować znakiem do znaku, tak zwane cechy, żeby cechy się zgrywały. Mamy już tu dokręcone. Jak sprawdzić, czy korbowód jest dokręcony i nie blokuje się na wale? Minimalnie na boki powinniśmy dać radę ruszyć. Powinniśmy poczuć taki delikatny luzik. Jest wszystko ok.
Wiem, że nie jest ściśnięte na amen. Tak na pierwszy rzut oka. Wiadomo. Będzie to chodziło. Sorry za brudny aparat, ale no niestety przy olejach to tak jest. No to tłoczki mamy już powkładane. Z czystym sumieniem mogę polecić. JTC. Ta opaska zdaje egzamin, więc nie ma stresu. Ładnie tłoki siedzą. Jeden u góry i szósty u góry. No dzisiaj będzie troszkę krócej, bo auto Łukasza troszeczkę było wymagające bardziej. Trzeba było tam się naszukać, więc z automatu mi tutaj mniej czasu dzisiaj zostało. Ale jestem zadowolony. I jutro będziemy dalej kontynuować. Dzień czwarty jutro będzie, więc... A tam misiaczki spokojnie, nie stresujcie się. Nie znam się, ale jak widać coś tam umiem zrobić, więc nie ma tragedii. Pozdrawiam serdecznie. Cześć mordeczki, mamy dzień czwarty. Właśnie uszczelki poukładane, by ktoś nie widział, to w Scanii uszczelka pod głowicę to jest taka pojedyncza blaszka, dosłownie pojedyncza blaszka z kilkoma ogumowanymi elementami. I wystarczyłoby, żeby ta uszczelka była ogumowana dookoła albo klejem leczona i nie byłoby problemu z korozją bloku. Niestety śmiem twierdzić, że to zamierzony zabieg, żeby jednak te silniki się psuły. Jak wy uważacie? Czekam na wasze zdanie, mordeczki. No i wrzucamy czapki po kolei teraz. No, mamy już głowiczki wyskręcane, wtryski wrzucone, listwa powrotna paliwa przykręcona. No i co? Ubieramy go w bambety. Niech rośnie nam ładnie, nie? Mordeczki kochane. Niech rośnie. No, ładnie nam tu Scania rośnie. Patrzcie, rośnie w siłę. Patrzcie się. Człowiek już kilkanaście lat skończył temu szkołę, a nadalej trzeba się bawić, kurwa, markerami i kredkami, żeby podokręcać wszystko zgodnie ze sztuką. No, patrzcie, kolektorek jest, klawiatura jest. Wrzucamy teraz elektrykę, trochę elektryki. Później przykręcimy kolektor, wywalamy turbinkę. Jeszcze miski przede mną, bo leżą i czekają miseczki. Także tego nie ma opierdzielania. Dzisiaj już faktycznie widać, że coś nam ten motor rośnie. Pięknie. Ojej, ramę mamy przykręconą, smoczek też. Druga miska, lejemy oliwę, składamy prawą stronę kolektor. No i tak do przodu cały czas. Później Wam pokażę panewki, dlaczego wymieniałem, bo dalej jest milion pytań. Nie oglądacie filmików do końca, tylko oglądacie 15-20 sekund i milion pytań bez oglądnięcia całości, albo leniuszki cofnięcia się do wcześniejszej części.
Lecimy dalej z tematami. Mamy tę turbinkę do starej generacji, którą będziemy właśnie w tym momencie zakładać do nowej generacji. Muszlę już mamy obróconą, luźną. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A dla niedowiarków, to jest turbina ze starej generacji. Proszę. Jakby to była turbina do nowej generacji, byłby tu ząbek, a tutaj tego nie ma. I w tym momencie obracamy muszlę 180 stopni i nam pasuje. Pamiętajcie, turbina pasuje, o ile jest to samo mocowanie do kolektora. W tych nowszych już zmienili to, więc już jest problem, ale dopóki jest to starsze mocowanie, starszy kolektor, 1000 zł w kieszeni. 1000 zł różnica jest między turbiną do nowej generacji a starej generacji, więc nie tylko wymieniam, ale i troszkę zaoszczędzam kasiury dla klientów. Motor już, jak widzicie, praktycznie poskładany, zostało tylko wlać olej i będziemy go próbować ruchać. Pierwsze jeszcze trzeba to poskręcać tę turbinkę i wszystko na zero. I będzie miód. Stres jak cholera, próbujemy to. Małymi oparami próbowałem tak się popompować, drugi pokręcił i ładnie złapała. Dobra, zgaś się, bo już olej wyszedł. Zgaś, tak, olej jest. O, pięknie. Będzie żyła. Parę minut sobie popatatała. Teraz już robimy właściwą regulację zaworów. Ja zalecam i tak po takich 15-20 tysiącach i tak umówicie podobnie nas kontrolę luzów zaworowych. Pomimo wszystko, żeby spać spokojnie. Wyregulujemy zawory. Zakładamy magistralę wodną, bo jest prawie, prawie że nowa, to nie chciałem jej uszkodzić. Założymy ją na końcu. Zalejemy płyn, puścimy kabinę, rozgrzejemy i będziemy obserwować, czy wszystko jest ok, nie ma żadnych wycieków. A silnik, słyszeliście, bardzo ładnie pracuje, więc nie jest źle jak na takiego chujowego wymieniacza, nie? O, ostatni płyn ustrojowy ląduje w brzuszku. Zaraz ją odpalamy, jeszcze tak całkiem nagrzewamy, obmywamy tam, gdzie są jeszcze nie do mycia i co, będzie można wydawać klientowi. Piękną białą damę. Proszę bardzo. Ładnie sobie mruczy. Aż miło posłuchać, nie?
Scania! No to jeszcze pokażę Wam te panewki, czego wymieniałem, bo tam niektórzy tiktokowi kanapowcy mówili, po co to ruszać? To są troszeczkę te panewki, o widzicie. Nie wszystkie, ale są, o, to są korbowodowe, nie? I lecimy dalej. Mamy główne, nie? O. To górne są zdrążone, dolne są, proszę. No i co? Raczej chyba nie było nie bezpodstawnie wymienione, nie? Też mi się tak wydaje, mordeczki. A to są te pierścionki cudowne. Te składaki, jak w osobówce. DAF ma dwuczęściowy, nie? Sprężynka jest normalnie i jednoczęściowy, dwuczęściowy jest po prostu ten pierścień, a tu jest trzy elementy. Ale złożone. Maszyna ładnie chodzi. No myślę, że skubany będzie chciał żyć. Kończąc ten miły odcineczek, czego mogę powiedzieć? Coś chyba z tego coś będzie. W miarę to nawet zagadało. Czyli ten wymieniacz z Podkarpacia, co się ma za jakiegoś gwiazdora ze wsi, nie tylko DAF-a w stanie jest ożywić. Nie jest źle, nie, mordeczki? No jeśli Cię cokolwiek minimalnie zainteresowało, prosiłbym o łapkę w górę i zostaw obserwację. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Pomimo, że chcieliście mnie dzisiaj zabić telefonami, i tak ją złożyłem. I tak działa. Pomimo tego, że dzisiaj miałem poza 100 telefonów, część odebrałem, część niestety nie dałem rady odebrać, bo musiałem pracować. Złożyłem ją. Jest ładnie. Jest, mruczy konik mały. No tutaj, mordeczki, macie minimalnego bonusika na YouTubie, żeby nie było, że czujecie się przeze mnie troszeczkę odrzuceni. Na koniec tego fajnego filmiku. Taki troszeczkę part, bo to jest połączenie całego z TikToka. Więc jeśli dotrwaliście do końca, no to wiecie, naprawa tego silnika kosztowała części bez turbosprężarki kosztowały około 7300 zł netto. Mamy tam o-ringi, panewki, pierścienie, simmering na wał, komplet uszczelek na miski, komplet uszczelek na głowicę. No wszystko, co dusza pragnie. Turbosprężarka kosztowała około 3000, tam niecałych 3000 netto, więc liczmy, że części kosztowały 10 tysięcy netto. Moja robocizna, czyli rozebranie, wyczyszczenie, złożenie tego na nowo, odpalenie, wyregulowanie, umycie. W tym przypadku wymiana turbosprężarki wyniosła klienta ta naprawa z mojej strony 7200 zł netto.
A w przypadku tego klienta i w przypadku tej pracy. Więc myślę, że nie ma takiej tragedii. Poniżej 20 tysięcy netto wyszło, więc nie jest źle. Tak mi się wydaje. Więc nie ma tragedii. No i to jest to właśnie taka informacja dla tych, którzy strasznie się dopytywali, bo bardzo dużo osób mi zadawało pytania. Ile, no ile, no powiedz, no podziel się. Proszę bardzo. Pozdrawiam serdecznie.